Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność powitać Państwa na wystawie w Bednarach, gdzie FARMTRACK pokazuje dwie zupełnie nowe linie ciągników. Stoimy w tej chwili przy absolutnym hicie cenowym, jakim jest nowy FARMTRACK 6075 DT Heritage. Jest to nasza najnowsza konstrukcja przeznaczona przede wszystkim dla mniejszych gospodarstw, a także jako ciągnik pomocniczy dla dużych gospodarstw rolnych. Ciągnik ten pokazaliśmy 2 dni temu naszym dealerom. Od wczoraj pokazujemy go na wystawie. Muszę powiedzieć, że jestem zdziwiony ogromem zainteresowania klientów tym ciągnikiem. Spodziewaliśmy się, że będzie on popularny, ale popularność przerosła wszelkie oczekiwania. Ten ciągnik w wersji z kabiną można dostać już poniżej 70 tysięcy złotych z oszczędną jednostką napędową FARMTRACK, z pompą rzędową. Cóż więcej, tak naprawdę zachęcam do odwiedzenia naszego dealera i obejrzenia tego ciągnika, przetestowania i sprawdzenia, jak zachowuje się w rzeczywistości. Stoimy właśnie przy ciągniku FARMTRACK 7110 DT. Jest to absolutnie nowa seria Europeline oparta na technologii Perkinsa z Common Railem, z skrzynią ZFA i z przednią osią firmy Carraro. Nowy design, przełomowy w naszej firmie, nowe rozwiązania związane z wyciszeniem wnętrza, nowa komfortowa kabina. Także linia Europeline zaczyna się już od 60 koni, kończy się na 112 koniach mechanicznych. Stosujemy tu zarówno skrzynię CTF, jak i rozwiązania firmy Carraro od 12 na 12 do 24 na 24. Wierzymy, że ta linia podbije polski rynek nie tylko ze względu na swoją nowość, ale przede wszystkim ze względu na oszczędność i walory użytkowe.